Cześć! Dziś poruszę temat, który wielokrotnie przewija się zarówno w Waszych komentarzach, jak i na różnych grupach facebookowych, mianowicie to, jaki sprzęt sieciowy wybrać do swojej domowej sieci LAN. Temat tak naprawdę jest bardzo szeroki i tutaj jest wiele kwestii, które należałoby poruszyć, aby mieć jakieś pojęcie o tym. Natomiast ja zacznę trochę nietypowo, ponieważ zacznę od samej infrastruktury sieciowej, dlatego że to jest tak naprawdę kluczowe w ogóle, bo to jest nasza baza. Sprzęt aktywny zawsze sobie możecie wymienić, czyli routery, czyli access pointy, jeżeli się na przykład zużyją, albo jeżeli no po prostu najzwyczajniej w świecie są, staną się za stare i zbyt wolne dla Was. Natomiast skrętki, którą zamurujecie w ścianie, w łatwy sposób nie wymienicie, co byście nie robili, będzie to wymagało kucia ścian. Także pierwsza kwestia, na którą chciałbym zwrócić Waszą uwagę, to jest to, że powinniście wszędzie, gdzie się tylko da, kłaść skrętkę. To przynajmniej dwa kable LAN do każdego pomieszczenia, co by w nim nie było, nawet do sypialni. Nigdy nie wiecie, czy się nie przyda, czy to pomieszczenie za jakiś czas nie będzie pełnić innej roli. Dlaczego co najmniej dwa kable? Dlatego, że jak macie jedno gniazdko, no to jedną puszkę tak naprawdę, w której montujecie gniazdko, no to w tej puszce zawsze można zamontować podwójne gniazdo LAN, więc dlaczego nie pociągnąć dwóch kabli, jeżeli jest taka możliwość? A często jest tak, że potrzebujecie na przykład dwa urządzenia podpiąć, no i pojawia się problem, bo trzeba by switcha stosować, kombinacje i tak dalej. Także zawsze po dwa kable do każdej puszki, którą macie w domu. To jest jedna sprawa. E, druga sprawa, rodzaj kabli. Ja bym tutaj się skłaniał ku temu, żeby co najmniej stosować kategorię szóstą, najlepiej sześć A ekranowane, dlatego że za jakiś czas dziesięć gigabit się może upowszechnić, no i będziecie mieć problem, bo trzeba będzie znowu kuć ściany. Oczywiście można też rozpatrzyć taką opcję, żeby położyć gdzie się da jakiegoś rodzaju peszle, czy tego typu różne rurki, w których te kable LAN później można przeciągnąć, ale zawsze to też jest bardziej problematyczne, więc tutaj bym był z tym ostrożny, że za jakiś czas sobie te kable wymienicie. Kolejna kwestia to światłowód. No w sensie takim, że część osób ma pomysły tego typu, że kładzie w ściany światłowód i to też jest do rozpatrzenia. Natomiast tutaj no nie zawsze będzie to każdemu niezbędne, także tutaj bym był ostrożny z tym, w niektórych przypadkach warto, w niektórych nie. Następna kwestia, którą chciałbym poruszyć, to jest to, że często jest tak, że mieszkacie, nie wiem, na przykład w jakimś domu, szeregowcu czy czymś takim, albo budujecie sobie jakiś dom i wtedy pamiętajcie też o takich trochę nietypowych miejscach, jeżeli chodzi o pociągnięcie skrętki, jak na przykład yy, dach, tak, dlatego że możecie mieć na przykład antenę jakąś do internetu od dostawcy albo nawet jakieś L T E, więc warto zawsze kilka skrętek sobie puścić na dach. Oczywiście pamiętajcie, że na zewnątrz stosuje się kabel zewnętrzny, czyli ten w czarnej izolacji, najlepiej jeszcze ekranowany F T P, Ja bym to w ogóle już poleciał po całości, dał ekranowany F T P żelowany, chociaż niektórzy mówią, że żelowany to tylko do ziemi. Ja osobiście jednak wolę dać żelowany też na dach, po to, że jeżeli gdzieś dziura się w nim zrobi, no bo na przykład przetrze się gdzieś czy coś takiego, no to wtedy ta woda wam nie zacznie spływać. A widywałem już takie przypadki, że na przykład jak jakiś dostawca internetu zastosował biały kabel, to już w ogóle, czyli ten wewnętrzny, woda się do niego dostawała i spływała aż do zasilacza i robiła zwarcia. Takie cuda potrafią się dziać, więc tutaj też bym był bardzo ostrożny. Pamiętajcie też, że skrętka to nie tylko sieć, ale to też często jest monitoring. Większość kamer w tej chwili, ja praktycznie innych bym nie kupował niż I P, więc kamery to też są e, kamery I P, więc też skrętkę do nich trzeba pociągnąć. Dawanie kamer po Wi-Fi to też proszenie się o kłopoty, dlatego że Wi-Fi można łatwo zakłócić zakłócarkami, więc ja tutaj bym też dawał skrętkę. Tutaj jest taka drobna porada dla Was, mianowicie jeżeli kiedyś będziecie robić infrastrukturę sieciową i montować na przykład gniazda LAN, to zobaczcie, co tutaj pokazałem Wam teraz. Macie tutaj po lewej stronie gniazdo jakieś Simona, to jest chyba jakaś seria dziesiątka, nie pamiętam dokładnie. W każdym razie to, co macie po lewej, najtańsze, jakie znalazłem w internecie, kosztuje czterdzieści dwa złote. A to po prawej, bez modułów Keystona, czyli tych wkładanych tutaj e, modułów kategorii tam piątej czy tam szóstej, kosztuje tylko siedem złotych. Czyli zobaczcie, ile sobie Simon życzy za jednego Keystona kategorii pięć E. Jeżeli popatrzycie teraz na przykład na Allegro, no to ceny takiego Keystona kategorii pięć E są śmiesznie niskie, poniżej czterech złotych spokojnie chyba kupić, albo około czterech złotych. Za kategorię szóstą się około pięciu sześciu złotych płaci. Ten na dole, który mam pokazany, ekranowany kategorii szóstej A, czyli tak naprawdę najwięcej, co może być potrzeba w domu, no to kosztuje raptem jedenaście dwanaście złotych. Więc nawet z takimi najbardziej wypasionymi modułami, jak to obsadzicie, no to będziecie mieć dużo niższą cenę niż jeżeli byście kupili e, gotowy produkt Simona, który ma tylko kategorię pięć E. Nie wiem, z czego to wynika, że producenci tak sobie kroją za to. Natomiast no, macie bardzo proste rozwiązanie, po prostu kupujecie osobne keystony. Ja od, od lat już tak robię, jeżeli jakiekolwiek, jakąkolwiek infrastrukturę dla kogoś wykonuję, dla siebie zresztą też, więc no, taka drobna porada, może się to komuś przyda. I tutaj też ktoś może niejako trochę się zastanawiać, no dobra, ale po co mi to wszystko, po co ta skrętka, po co tak dużo i tak dalej. Ale zastanówcie się też nad jedną rzeczą, mianowicie nad tą sprzedażą domu czy mieszkania. Ktoś, kto będzie kupować, może chcieć mieć LAN. Ja na przykład jakbym kupował, na pewno bym na to zwrócił uwagę. Więc tutaj bądźcie też ostrożni w tej kwestii, dlatego że po prostu może się to komuś przydać, nie tylko wam. I jest to bardzo przyszłościowe myślenie. Ja sobie na przykład nie wyobrażam, żebym nie miał wszędzie skrętki w domu. Pamiętajcie też, że jak macie na przykład telewizor, no to tam dwa kable LAN zdecydowanie za mało. Dlatego, że tak, popatrzcie, telewizor, no to już jedno gniazdko wam idzie, tak? E, dekoder drugie. Konsolę sobie jakąś będziecie chcieli podpiąć, to już się robi trzecie.
P C ta ktoś postawi jakiegoś małego sobie, zbuduje takiego media center, czwarte. Więc tutaj cztery gniazda myślę minimum, żeby switcha nie stosować. Kolejna kwestia też bardzo istotna przy budowie całej infrastruktury, no to jest rozmieszczenie samych access pointów, no bo wspominaliśmy sobie o tym, że warto pociągnąć wszędzie skrętkę. Skrętka to też nie tylko gniazda LAN. Trzeba pamiętać o tym, że access pointy, które będziecie mieli do Wi-Fi w domu, też wymagają skrętki. No trzeba jakoś do nich doprowadzić ten internet. I tutaj oczywiście trzeba dobrze przemyśleć rozmieszczenie tych access pointów tak, żeby mieć dobry zasięg w całym domu czy w całym mieszkaniu. Bardzo często też na grupach pojawiają się właśnie jakieś problemy z tym związane. Ludzie mają kłopot, że no tutaj nie pomyśleli, że tutaj za słaby zasięg, jak tam dołożyć coś. No i oczywiście są protezy typu na przykład mesh systemy, których ja osobiście jestem wielkim przeciwnikiem, bo uważam, że co kabel to kabel. Są też systemy P L C, czyli te, które przesyłają ten sygnał Ethernet, ten LAN zamieniają na sygnał, który jest przesyłany linią energetyczną, czyli po prostu najzwyczajniej w świecie zwykłym gniazdkiem. Oczywiście one też mają ograniczoną przepustowość i też nie są najlepsze, także moje zdanie jest takie, że najlepiej skrętkę gdzie się da tylko pociągnąć na etapie budowy. Zawsze możecie sobie zakończyć taką skrętkę zwykłą, normalną puszką instalacyjną, dać na to za jakąś zaślepkę. Jeżeli nie ma potrzeby, to się nie montuje access pointa, ale wiecie, że ta skrętka tam jest. Później można za jakiś czas tam zdemontować tą zaślepkę i e, zamontować sobie tego access pointa. No i teraz jeżeli chodzi o samo rozmieszczenie access pointów, no to trzeba mądrze przemyśleć tę lokalizację pod kilkoma względami. Mianowicie pierwsza kwestia no to jest oczywiście, żeby był dobry zasięg. Ja polecam zazwyczaj takie access pointy montować albo gdzieś wysoko pod sufitem, gdzieś na ścianie, albo już na samym suficie. To już zależy od tego, jak wam wygodniej, dlatego że podejrzewam, że na ścianach najczęściej będzie wygodniej, dlatego że stropy są często wylewane z betonu i tam jest trudniej trochę kuć. Chyba że macie karton gips, no to nie ma problemu. Ale jeżeli jest jakiś żelbetowy strop, no to jednak wygodniej jest zawsze na ścianach umieszczać te access pointy. Tutaj niektórzy powiedzą, że no dobra, dochodzi aspekt estetyczny, dochodzi aspekt yy, wife approval, czyli po prostu tego, czy żonie się to spodoba. No ale jak podejrzewam, że jak wytłumaczycie, o co chodzi, że bez tego nie będzie dobrze działać internet, no to nie będzie problemu. Do tego wiele access pointów ma możliwość wyłączenia wszelkiego rodzaju lampek. Mikrotiki mają możliwość wyłączenia lampek, Ubiquiti z tego co wiem to chyba też. Więc po prostu one mogą nawet nie świecić, mogą nawet być w sypialni gdzieś, nie przeszkadzać w żaden sposób. Jeżeli chodzi o to, jak lokalizację dobrać, to tu się przydaje bardzo mocno doświadczenie. Ja mam kilka żelaznych zasad, które używam w takiej sytuacji. Po pierwsze, zakładam, że ściany tłumią mocno sygnał i dopuszczam maksymalnie jedną ścianę w przypadku pięciu gigaherców, w przypadku dwa cztery maksymalnie dwie ściany. Mówię to o zwykłych, normalnych ścianach, a nie o ścianach żelbetowych, no bo żelbetowymi może być jeszcze gorzej.
Do tego trzeba pamiętać, że, że stropy tłumią dużo mocniej sygnał niż ściany, dlatego że stropy są po pierwsze grubsze, po drugie często właśnie mają jakiś dodatek metalu po to, żeby wzmocnić ten strop, czyli no, jest ten żelbet tam. Jak macie na przykład ogrzewanie podłogowe, to też jest jeszcze gorzej, bo to też tłumi dodatkowo, dlatego że rurki są metalowe w tym ogrzewaniu, pokryte plastikiem, więc to też mocno tłumi sygnał. Lepiej dać za dużo tych access pointów niż za mało, albo chociaż przewidzieć miejsce, bo zawsze możecie sobie dołożyć wtedy access pointa, jeżeli się okaże, że o dobra, tu mam za słaby sygnał, ale przynajmniej mam skrętkę pociągniętą, mam miejsce na ścianie, dołożę sobie access pointa, bo mam za słaby zasięg. Jakbyście tej skrętki nie mieli, no to niewiele wtedy możecie zrobić. Kolejna kwestia to to, gdzie umieścicie router i switch. I tutaj najlepiej jest, jeżeli macie oczywiście taką możliwość, to kupić jakąś szafkę rakową sobie i umieścić ją, nie wiem, w jakimś pomieszczeniu technicznym, gdzie na przykład macie jakiś piec, tam kotłownię czy coś takiego. Ewentualnie jak tego nie ma, bo na przykład macie mieszkanie, ale jest to duże mieszkanie i chcielibyście mieć taką szafkę rakową, to można pomyśleć o, na, o umieszczeniu jej w garderobie jakiejś, czy czymś takim. W ostateczności, jeżeli się nie da inaczej, no to są takie małe szafki, które stosują deweloperzy, no i tutaj trzeba być z tym bardzo ostrożnym, dlatego że już nieraz w internecie widywałem zdjęcia tego typu, że ktoś tam na przykład wpakował router, bo technik nie przyniósł małego onta, no i wielki router był tam, tam wystający, umieszczony, także takie cuda się zdarzają. Tutaj najlepiej jest po prostu znaleźć jednak jakąś szafkę, nawet w zabudowie jak macie jakąś szafę wnękową, no to możecie sobie zawsze tam jedną półkę przewidzieć na sprzęt sieciowy, tak mój kolega ma na przykład zrobione. No i oczywiście też tu trzeba myśleć o tym na etapie budowy albo generalnego remontu tego domu, no bo czy tam mieszkania, no bo inaczej ciężko będzie. Zwróćcie uwagę też, że taka szafa rack, jak ją macie, to umożliwia wam, mam też umieszczenie tam rejestratora przykładowo do kamer, jeżeli będziecie mieć kamery, albo jakiegoś N A S-a, jeżeli byście chcieli mieć serwer N A S. Możecie sobie też tam jakiegoś laba zbudować, takiego małego domowego, oczywiście, jeżeli macie zajawkę na tego typu rzeczy, więc tutaj daje to dużo większe możliwości niż po prostu posiadanie takiej prostej i ograniczonej sieci. No i tutaj dochodzimy wreszcie do sprzętu tak naprawdę. Zostawiamy już samą infrastrukturę i samo to, jak powinno wyglądać to w domu wszystko. Pierwsza kwestia to jest dobór głównego routera. Dlaczego w ogóle o tym mówię? Dlaczego rozpatruję, że to tak będzie wyglądać, że będziecie mieć główny router i osobny access point? No dlatego, że takie rozwiązanie moim skromnym zdaniem jest najlepsze. Oczywiście każdy może mieć inne podejście do tego, natomiast ja sam uważam, że wolę mieć po prostu osobno router, osobno access pointy. Chociaż nie widziałbym problemu, żeby wziąć na przykład jakiegoś mikrotika, który ma jednocześnie Wi-Fi i żeby on robił też za access point, jeżeli jest umieszczony w jakimś tam miejscu, typu właśnie jakaś szafa czy coś takiego, która w miarę nie tłumi tych fal radiowych, dlatego że tłumienie tych fal radiowych jest tutaj najbardziej problematyczne. No bo jeżeli w szafie rakowej na przykład umieścicie jakiś router z Wi-Fi, no to nie ma to kompletnie sensu, bo te szafy rakowe są metalowe, no i praktycznie wam sygnał nie będzie wychodzić na zewnątrz. No jeżeli chodzi o sam dobór routera, no to tutaj każdy ma inne potrzeby i dla wielu osób router to jest po prostu jakiś tam, nie wiem, gotowy sprzęt typu T P-Link, typu D-Link, Netgear czy jakiś Asus, który ma po prostu wbudowane Wi-Fi i dzieli wam internet na wiele różnych urządzeń.
I prawdę mówiąc, dla wielu ludzi takie rozwiązanie jest wystarczające, no bo nie potrzebują niczego więcej, to im wystarcza. Pomijam już kwestię, że niektórzy się dają nabrać na jakieś takie chwyty marketingowe, typu na przykład jest router z pierdyliardem anten, jakieś tam, nie wiem, osiem anten czy coś takiego i ma to super działać, kosztuje ponad tysiąc złotych, a zbudujecie sobie sieć składającą się, nie wiem, z trzech access pointów Mikrotika i będzie wam to lepiej chodzić, a będzie tyle samo kosztować, bo też tak można. No bo po prostu pokryje wam cały dom, a taki jeden router wam nie pokryje domu, tak? Czyli czasem trzeba to dobrze przemyśleć i można się wpakować na miny, jak ktoś się na tym nie zna. Chciałbym też nadmienić, że ja jestem niestety fanboyem Mikrotika i tutaj mogę nie być obiektywny w swoich rozważaniach, więc tutaj nie zdziwcie się, jeżeli będę forsować Mikrotika, chociaż inny sprzęt może być lepszy. To, co jest tak naprawdę istotne podczas doboru routera, to są wasze potrzeby. I tutaj zakładam, że jeżeli oglądacie ten kanał, no to wasze potrzeby są nieco większe niż zwykłego użytkownika, no bo jednak ja tutaj nie poruszam tematów dla początkujących, raczej bardziej zaawansowane kwestie sieciowe. No ale mimo wszystko warto się zastanowić, jakie usługi wam będą potrzebne i czego będziecie potrzebować i co będziecie używać. Dlatego, że no, część osób będzie potrzebować na przykład V P N-a, żeby mieć dostęp do sieci domowej, część na przykład będzie miała drugie łącze backupowe i będzie go potrzebować. I te wszystkie rzeczy da się rozwiązać tak naprawdę na wielu systemach, nie musi być to tylko Mikrotik. Tu macie podane chociażby jakieś przykładowe rozwiązania, czyli oczywiście Mikrotik, tak jak już wcześniej wspominałem, ale Mikrotik no, ma swoje wady i zalety. Jeżeli chodzi o Mikrotika, to większość z Was zapewne wie, że najczęściej kupuje się gotowe urządzenia z systemem operacyjnym RouterOS Mikrotika, czyli po prostu bierzecie jakiś router, no i macie tam ileś portów LAN, czasem jest Wi-Fi, czasem nie ma, ale zaleta takiego sprzętu jest taka, że najczęściej stosunkowo mało prądu bierze. Można go sobie gdzieś tam schować, jest cichy, bez wentylatora. Oczywiście zwłaszcza mówię o tych konsumenckich routerach, no bo tak naprawdę do domu mało kto będzie kupować C C R-a, no bo to już naprawdę jest overkill nawet w moim przypadku, chociaż mam C C R-a. Natomiast yy, zwykły jakiś tam cztery tysiące jedenaście na przykład, czy pięć tysięcy dziewięć, no to są takie urządzenia, które większości użytkowników domowych będą w zupełności wystarczać. Ale można też zrobić tak, że możecie kupić sobie samą licencję RouterOS-a i ją na przykład zainstalować na jakimś urządzeniu, które no albo jest na przykład wirtualką, bo może być wirtualna maszyna, to można C H R-a sobie kupić, tego Cloud Hosted Router, albo można zainstalować bezpośrednio bare metal, na bare metalu, czyli na x osiemdziesiąt sześć e, Router O S-a. Oczywiście nie jest to jedyne rozwiązanie. Bardzo popularne jest też pfSense, tudzież OPNsense, dlatego że OPNsense to jest chyba fork pfSense'a, z tego co kojarzę. Powiem szczerze, że nie korzystałem z tych dwóch. Podejrzewam, że kiedyś o nich zrobię filmy, dlatego że ciekawią mnie te rozwiązania bardzo mocno i chciałbym je przetestować kiedyś, zobaczyć, jakie to ma możliwości w porównaniu do RouterOS-a, bo może się okazać, że jest bardzo fajne, nie wiem. No i jeszcze też zostaje OpenWrt. Przy czym trzeba pamiętać, że w przypadku pfSense'a czy OPNsense'a trzeba, jakieś mieć, trzeba mieć jakąś maszynę, na której postawicie ten system operacyjny.
W przypadku OpenWrt to nie wiem, czy to się da postawić na x osiemdziesiąt sześć. Podejrzewam, że tak, natomiast głównie OpenWrt jest popularny jako alternatywny system operacyjny dla wielu routerów takich zwykłych typu Soho. I bardziej jest chyba znany jako to, mi się wydaje, niż jako główny system taki routerowy. Tutaj bardziej pfSense i OPNsense wiodą prym. No i właśnie jeśli chodzi o tego pfSense'a i OPNsense'a, no to można sobie kupić taki gotowy komputerek, jaki tutaj widzicie, który jest na przykład wyposażony w wiele portów LAN, czy nawet portów S F P. Tu widzicie, ten po lewej ma przykładowo cztery porty S F P plus, czyli cztery dziesięciogigabitowe porty, więc dość dużo. One mają jakieś bardzo energooszczędne procesory, takie komputery, czyli na przykład tam potrafi być jakiś Celeron albo jakieś laptopowe procesory w tych bardziej wypasionych wersjach. I często jest tak, że te porty, które macie w tych urządzeniach, są dwa i pół gigabitowe. Czyli macie na przykład to, co jest po prawej tutaj pokazane, no to jest tak naprawdę jakiś x osiemdziesiąt sześć router, który ma sześć portów LAN dwa i pół gigabita. Także bardzo fajne, jeżeli chodzi o możliwości. Tutaj zwróćcie uwagę też, że one mają zasilanie z dwunastu woltów, mają całkowicie pasywne chłodzenie, więc nie ma żadnych wentylatorów, nie będzie wam to hałasować. I ma tak naprawdę bardzo spore możliwości, bo możecie na czymś takim sobie na przykład zrobić maszyny wirtualne nawet, tak? I na przykład tego pfSense'a postawić jako jedną z maszyn wirtualnych, cały zwirtualizować, postawić sobie, nie wiem, na jakiegoś Dockera, jakiegoś takiego typowego homelaba zrobić. Tam jest też możliwość montażu jakichś dysków, niektóre takie obudowy gotowe mają możliwość montażu dysku SATA, więc można sobie tam nawet jakiś mały serwer backupów zrobić. Także dość ciekawe rozwiązanie. Te akurat, które ja tutaj pokazałem, no to zdjęcia są ze strony Serve the Home i w ogóle polecam tą stronę i ten kanał na YouTubie. Jakby ktoś był zainteresowany tego typu sprzętami, bo oni je testują dość mocno. Oczywiście z zakupem tego może być drobny problem, dlatego że w Polsce one są raczej słabo dostępne, a jeżeli są, to są mocno przepłacone na Allegro na przykład. Dużo taniej można je bezpośrednio z AliExpressu ściągnąć. No ale wiadomo, AliExpress to trzeba też czekać na dostawę. Ja akurat czegoś takiego nigdy nie kupowałem, nie potrzebowałem tego, ale wydaje się to być dość fajne rozwiązanie. No i właściwie tyle by było, jeżeli chodzi o dobór routera. Tutaj mówię, tak jak wspomniałem, sprawa jest bardzo indywidualna, jakie macie potrzeby i nie ma tak naprawdę jednego dobrego rozwiązania, jak zazwyczaj. No i dochodzimy do kolejnej kwestii, czyli do doboru switcha. Dlaczego w ogóle sam switch jest potrzebny moim zdaniem? Dlatego, że zakładamy, że wszystko będziemy mieć po lanie, co się tylko da. Czyli dużo tych portów LAN będziemy potrzebować. No oczywiście wiadomo, że jednocześnie nie wszystkie będą w użyciu, ale ja wychodzę z założenia, że jeżeli mam dużo portów LAN, to chcę mieć każdy z tych portów LAN podpięty do switcha, więc dwadzieścia cztery porty dla mnie to jest minimum w domu. Ale co jest ważniejsze dla mnie, to to, żeby switch był zarządzalny. I uważam, że kupno switcha niezarządzalnego w ogóle nie ma żadnego sensu. Trzeba tylko i wyłącznie switch zarządzalny kupować, dlatego że daje nam to dużo większe możliwości. I to nie chodzi tylko o V LANy, ale jest też możliwość na przykład separacji portów i ruchu pomiędzy tymi portami. Czyli przykładowo macie, nie wiem, rejestrator do kamer.
i macie kamery, no to fajnie by było, żeby ten ruch do kamer śmigał nie tą samą siecią, którą śmiga ruch ten wasz normalny internetowy. Tym bardziej, że jeżeli by się odpukać jakaś dziura pojawiła, no to wtedy ten, kto się włamie, będzie miał dużo trudniejszy dostęp do tych kamer, no bo może być to tak rozwiązane, że po prostu bezpośrednio nie będą te dwie sieci ze sobą połączone. Daje wam to też taką możliwość, że można odciąć dostęp niektórym komputerom bezpośrednio po porcie po prostu i nawet na, w niektórych godzinach ustawić, żeby ten dostęp nie działał. Jest to bardzo fajne, jeżeli na przykład macie dzieci, macie, nie wiem, komputer jakiś dla dzieci i ten komputer jest podpięty po lanie, no to w określonych godzinach tylko na przykład może być na nim dostępny internet, po to, żeby dziecko samo nie mogło sobie na przykład włączyć tego komputera i używać dostępu do internetu bez waszego nadzoru. Oczywiście same V LANy, no to tam jest kwestia podziału ruchu, no i to bardziej się przydaje już jeżeli macie na przykład access pointa, który ma dodatkowe S S I D, na przykład dla, dla Internet of Things i tego typu spraw, ale to już sobie omówimy przy okazji doboru access pointów. No i właśnie teraz przechodzimy do doboru tych access pointów. No i tutaj tak naprawdę dużo ważniejsze od samego doboru sprzętu jest to, gdzie umieścicie ten sprzęt, tak? Czyli ja tutaj podkreślam po raz kolejny, że ważniejsze jest rozmieszczenie access pointów niż tak naprawdę marka, jaką wybierzecie. Dlatego, że nie ma tutaj też jednoznacznej odpowiedzi, że to jest lepsze, czy tamto jest gorsze. Ja powiem jedno, że jeżeli macie więcej niż jeden access point, a jak już macie pięć czy sześć, to na pewno warto mieć jakiś centralnie zarządzany system. W przypadku Mikrotika, no to wiadomo, jest Capsman, w przypadku Ubiquiti jest UniFi, ym, ich kontroler. W przypadku T P-Linka jest na przykład Omada też, T P-Linkowa, która jest coraz bardziej popularna, mam wrażenie. Ale jedna rzecz jest, na którą chciałbym zwrócić uwagę, właściwie to dwie kwestie tak naprawdę istotne. Jeżeli już się decydujecie na Mikrotika, to tylko i wyłącznie sprzęty obsługujące Wave dwa. Dlaczego? Dlatego, że one mają roaming Wi-Fi. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że w tej chwili prawie każdy smartfon już współcześnie produkowany, a na pewno wszystkie Samsungi i wszystkie Apple, obsługuje roaming Wi-Fi. Jeżeli jest taka możliwość, to dlaczego z niej nie skorzystać? Ja dlatego uważam, że wtedy najlepiej mieć właśnie Mikrotika z Wave dwa albo UniFi albo cokolwiek innego, po to, żeby mieć zarządzanie z jednego centralnego punktu wszystkim. No i po prostu mieć też możliwość tego roamingu Wi-Fi, dlatego że to się bardzo, bardzo przydaje najzwyczajniej w świecie. Wtedy wasze urządzenia klienckie będą się po prostu spokojnie mogły przełączać pomiędzy tymi access pointami bez przerw. Zresztą test czegoś takiego robiłem, widzieliście, jak to fajnie na iPhone'ie wygląda. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to może sobie też ten film obejrzeć. No i oczywiście te systemy najczęściej mają też obsługę dodatkowych S S I D, ja tego tutaj nawet nie wypisałem, bo to jest dla mnie tak oczywiste, że wręcz o tym zapomniałem tak naprawdę. E, tutaj chodzi o możliwość odseparowania też tak naprawdę poszczególnych podsieci. Ja na przykład mam się tak zrobione, że mam osobną podsieć dla Internet of Things. E, po prostu po to, żeby móc wyciąć na przykład ruch z tej chińszczyzny, którą mam w sieci, do internetu, jak miał taką potrzebę, albo jakieś adresy zablokować, z którymi one się łączą, te urządzenia.
Warto to mieć. Mam też hotspota u siebie w domu zrobionego też na osobnym V LANie i też osobne S S I D to rozsiewa i to jest całkowicie też odseparowane od wszystkiego i testowałem to wielokrotnie, sprawdzałem tam po prostu, czy ta separacja jest odpowiednia tych LANów, też to pozabezpieczałem w odpowiedni sposób, bo to nie jest wbrew pozorom takie proste. Tutaj jeszcze warto się może zastanowić nad tym, czy dwa, cztery czy pięć gigaherców stosować, znaczy w sensie można kupić tanie access pointy, które na przykład mają tylko dwa cztery gigaherca. Jak zwykle odpowiedź brzmi, to zależy. To zależy głównie od zakłóceń, jakie będziecie mieć w sieci i też prędkości, jakich oczekujecie, dlatego że w dwa cztery gigaherca realne prędkości, jakie można osiągnąć w A X-ie już, tak, no bo jest też A X na dwa cztery gigaherca, to jest tam pod dwieście megabitów przy pustyni radiowej. Szału nie ma, ale jest to dość przyzwoita prędkość. W przypadku A X-a i pięciu gigaherców, no to gigabit spokojnie. Jeżeli macie access pointa, który obsługuje sto sześćdziesiąt megaherców i ma jeszcze dwa i pół gigabitowe porty, to tam można spokojnie przekroczyć gigabit. Natomiast najczęściej tutaj tym wąskim gardłem jest port gigabitowy. No i to jest jeżeli chodzi o samego access pointa i te pięć i cztery, dwa cztery gigaherca. Jeżeli macie dużo urządzeń, dużo użytkowników, to oczywiście pięć gigaherców tylko. I jeżeli macie zakłócenia, to też pięć gigaherców, dlatego że pięć gigaherców ma to do siebie, że po pierwsze macie więcej pasma dostępnego dla tych urządzeń, a po drugie ono gorzej przenika przez ściany, co oznacza, że wszyscy sąsiedzi was będą mniej zakłócać, jeżeli oczywiście mieszkacie w bloku. dwa cztery gigaherca dużo lepiej przenika przez ściany, więc wszyscy sąsiedzi będą was dużo bardziej zakłócać. No, w przypadku jak mieszkacie w domku, no to nie ma większego problemu, dwa cztery gigaherca raczej też nie będzie w żaden sposób tam zakłócane, ale już w bloku dwa cztery gigaherca nie polecam. Oczywiście wiadomo, że są urządzenia, które tylko mają dwa cztery gigaherca, typu jakieś właśnie Internet of Things, proste rzeczy, tańsze laptopy czy tańsze smartfony nie mają A C K i pięć gigaherców czy A X-a. Natomiast, no to mówię, to jest kwestia też do rozważenia i to zależy bardzo mocno od budżetu i od waszych potrzeb. No i właściwie to było na tyle, jeżeli chodzi o dobór sprzętu do sieci domowej. Mam nadzieję, że czegoś ciekawego dowiedzieliście się z tego filmu, że czegoś się nauczyliście. Jeżeli ten film wam się podobał, to dajcie lajka, subskrybujcie. Jeżeli film wam się nie podobał, to napiszcie w komentarzu, co wam się nie podobało. Jeżeli film wam się podobał, to też komentujcie po to, żeby algorytm ten film wyżej wyświetlił. Z mojej strony to było na tyle. Do następnego.